Na koniec wysłuchajmy ogłoszeń dzisiejszej niedzieli. Obchody tygodnia w poniedziałek wspomnienie świętego Rafała Kalinowskiego, prezbitera. We wtorek wspomnienie ofiarowania Najświętszej Maryi Panny. W środę wspomnienie świętej Cecylii, dziewicy i męczennicy. W piątek wspomnienie świętych męczenników narodu wietnamskiego, Andrzeja Dung Lang, prezbitera i towarzyszy. W środę na spotkanie zapraszamy członków Akcji Katolickiej. W czwartek na spotkanie członków Parafialnej Rady Duszpasterskiej i Ekonomicznej. Zaś w piątek także po mszy świętej zapraszamy na spotkanie młodzież. W przyszłą niedzielę, dwudziestego szóstego listopada, będziemy obchodzić uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Również w przyszłą niedzielę po mszach świętych będzie można ofiarą do puszek wesprzeć Pola Nadziei. Młodzież będzie kwestować na hospicjum. Wiemy, jak bardzo to też ważna i potrzebna sprawa. Zachęcamy wszystkich do czytania Pisma Świętego, prasy katolickiej. Jest gość niedzielny, jest także nasz dodatek Głos Świętego Marcina. Są także wystawione z tyłu kalendarze religijne. Zachęcamy, aby taki kalendarz też był w naszym domu. Tam cena jego dwadzieścia złotych. Oczywiście kto może, można sobie dzisiaj wziąć, a kiedyś ofiarę złożyć. Ważne, żeby też taki właśnie kalendarz religijny w naszym domu był. Także mamy też tam wystawione takie torby w związku z naszym remontem domu katechetycznego, takie cegiełki. Kto by chciał, można sobie wziąć. Jeżeli może, niech złoży ofiarę, ale zachęcamy, żeby sobie wziąć i po prostu mieć. To też jest taka jakaś nasza pamiątka, że uczestniczymy w tym dziele. Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów koło dwunastej w Międzyrzeczu zaprasza członków na spotkanie w związku z obchodami czterdziestej rocznicy istnienia koła, które odbędzie się w Domu Strażaka w Międzyrzeczu Górnym w sobotę dwudziestego piątego listopada o godzinie czternastej. Wszystkim składamy serdeczne Bóg zapłać za złożone ofiary. Jak słyszeliśmy, dzisiaj są na potrzeby naszej parafii na remont domu katechetycznego. Niedziela przed nami mglista, bo to listopad, ale radość w sercu jest, bo każdy od Boga otrzymał talent. Trzeba go tylko odkryć i tym talentem się dzielić. Niech Pan Bóg nam wszystkim błogosławi. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Mój Jezu, ufam Tobie przez wszystkie moje dni i w każdej życia dobie na wszystko ufam Ci. Twym miłosierdziem, Panie, ogarnij cały świat, aż ich niewoli łkanie miłości wejdzie kwiat. Przez miłosierdzia Twoje dla zasług boskiej krwi obdarz nas już spokojem. Niech mamy Jezus. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.